Panie radny Michale Ilnicki, panie starosto Michale Ilnicki minionej kadencji. Cieszę się, że zdał pan to sprawozdanie. Cieszę się, że opowiedział pan nam wszystkim o zamierzeniach pana, pana pracowników, pana rady, dlatego że na tej sesji, gdzie wolą radnych zostałem starostą namysłowskim, chciałem panu złożyć podziękowania za wszystko to dobre, co się wydarzyło. Nie dane mi było, wobec tego teraz to robię. Dziękuję za ogromny wkład pracy i dziękuję wszystkim Państwu, którzy przyczyniliście się do tego, że pieniądze nie były marnowane, że pieniądze były dobrze inwestowane. Dziękuję za to, że powiat nasz był promowany i że mogliśmy się wznieść na to miejsce między, w, w rankingu powiatów, o którym Pan mówi. Ciężko będzie nam w tej chwili poprawić ten wynik. Będziemy się bardzo starać. Będziemy się bardzo starać. Ja bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Jeżeli chodzi o podziękowanie z Pana strony, to chcę Panu powiedzieć z przykrością, nie przyjmuję tego podziękowania. Mnie dziękują mieszkańcy. Ja dla mieszkańców pracowałem, nie dla Pana, nie dla